Czyli ja przychodzę teraz po prostu zdejmij. Jak jest, ok?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jezus wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. Oto słowo Pańskie. Dlaczego Jezus pyta się Filipa? Bo Filip pochodził z Betsaidy. Ewangelia Świętego Łukasza mówi, że to rozmnożenie chleba było niedaleko od Betsaidy. Wprawdzie z Betsaidy pochodził też Piotr i Andrzej, apostołowie, ale oni chyba tam po prostu spędzili dzieciństwo, bo wiemy, że mieszkanie świętego Piotra było w Kafarnaum. Tam była też jego teściowa. Więc tak naprawdę to Filip był tym, który od dzieciństwa mieszkał w Betsaidzie, doskonale znał te rejony. To było po prostu jego terytorium. On tam wszystkich znał i wszystko wiedział. Druga pewnie sprawa, która tutaj by mogła grać rolę, to jest też to, że Filip musiał być dobry w tym temacie właśnie aprowizacyjno-gastronomiczno-handlowym. Dlaczego? Bo Betsaida była bardzo szczególnie umiejscowiona. Leżała na takim szlaku, bardzo ważnym szlaku komunikacyjnym z Afryki do Azji i na odwrót, który się nazywał Via Maris, droga morska.
Były właściwie tylko dwa szlaki. Przez wiele wieków były tylko dwa szlaki z Afryki do Azji i z Azji do Afryki. Jedna była droga morska, druga droga królewska. Obydwie szły przez Damaszek, potem przez, przez wzgórza Golan, przez Bramę Golanów, czyli ówczesne to były góry Baszan. <clears throat> Był wariant taki dookoła i potem rozdzielały się właśnie w okolicy Jeziora Galilejskiego. Przez dzisiejszą Jordanię szła droga królewska, a przez Galileję i później nad Morzem Śródziemnym szła droga morska. Więc cóż, jak się wyruszyło z Damaszku tą drogą morską, szło się w karawanie i potem się przechodziło przez pustynię, potem były góry, Golan, i właściwie po drodze tak nic nie było, były tylko twierdze, cytadele. Jedna była w Nimrod, druga była w Hacor. Ci, którzy byli na pielgrzymce, pamiętają na pewno twierdzę Nimrod. Właśnie tak umiejscowioną charakterystycznie, żeby strzegła całej doliny, właśnie tam, gdzie wzgórza Golan. I właściwie tak naprawdę pierwszą miejscowością, w której można było kupić wino i świeże jedzenie, no to była Betsaida. Więc mieszkańcy Betsaidy no doskonale potrafili ogarniać te wszystkie kwestie aprowizacyjne dla karawan. Skąd skombinować świeże ryby, skąd wziąć chleb. Pewnie mieli zapasy wina, które też sprzedawali. Archeolodzy w Betsaidzie odnaleźli dużo monet z krajów sąsiednich. To znaczy przyjmowali też, potrafili wymienić, prawda, pieniądze rzymskie na sydońskie, na damasceńskie i tak dalej. <clears throat> Więc pewnie dlatego Filip. No, więc Jezus pyta go, gdzie yy, możemy kupić jedzenia dla tych wszystkich ludzi? Jak to zrobić? Filip to jest ten właściwy człowiek na właściwym miejscu. On się czuje pewny na swoim terenie i umie wymyślić, w jaki sposób się zakręcić, gdzie tutaj, w której wiosce, gdzieś w okolicy jeszcze coś można załatwić.
Ale nawet i jego to przerasta. Filip szybko oblicza pięć tysięcy chłopa, drugie tyle kobiet i dzieci, dziesięć tysięcy osób. No i wychodzi mu, że przy najtańszym wariancie załatwienia tego wszystkiego, no to trzeba ze dwieście denarów. dwieście denarów to tak na dzisiejsze ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Zresztą, cóż, to tani wariant, bo yy, zobaczcie, dziesięć tysięcy ludzi nakarmić nie wyrobi się w dwadzieścia tysięcy. A dzisiaj jeszcze w ogóle w Izraelu za samą pitę z zaatarem to trzeba zapłacić przynajmniej only one dollar. Ci, którzy byli na pielgrzymce w Izraelu, to wiedzą. Więc, yy, yy, więc Filip naprawdę ma dobry, tani wariant. Ale co z tego, kiedy i tak wychodzi, że trzeba wydać ponad dwadzieścia tysięcy złotych. I krótko mówiąc, to jest poza zasięgiem. Ale Filip nie wie, że Jezus tak naprawdę to go podpuszcza. Ewangelia mówi ładnie, wystawia go na próbę, bo wiedział, co ma robić. W gruncie rzeczy Jezusowi chodziło o to, żeby Filipa, który czuł się pewnie w tym wszystkim, i nie tylko Filipa, ale pozostałych apostołów razem z nim, postawić w sytuacji bezsilności, niemożności, w której nie wiadomo, jak się poruszać, co robić, jak. Yy, apostołowie szukają rozwiązania. Burza mózgów. Ktoś tam rzuca, no tu taki chłopiec jest, ma, <laughs> ale to tylko ma pięć chlebów i dwie rybki. <clears throat> Co by tu zrobić? No i nie ma rozwiązania. Nie ma żadnego samochodu, który by można sprzedać i kupić im wszystkim jedzenie. Więc w którymś momencie opadają im ręce. A Jezus wtedy mówi, kiedy już apostołowie są bezsilni, już dotknęli swojej bezsilności, swoich niemożności, tego, że no bardzo by chcieli coś zrobić, ale nie potrafią. Wtedy Jezus mówi, dobrze, może być. Dajcie te pięć chlebów i dwie rybki i tego chłopca ogarniemy.
Dajcie mi to, co macie. Tak niewiele, prawie nic. Dajcie. Zaufajcie. Przynoszą mu, on to błogosławi i starcza na te pewnie dziesięć tysięcy osób. Moi drodzy, i to jest też dzisiaj słowo dla nas. Zobaczcie, czasami znajdujemy się w sytuacjach, kiedy Bóg nas ewidentnie podpuszcza i wystawia na próbę. Od tej strony tak Pana Jezusa dobrze nie znamy, ale cóż, On tak potrafi, rzeczywiście, niestety. Potrafi nas wystawić na próbę. Potrafi nas wpuścić w sytuację, w której nie wiemy, co robić. I zobaczcie, przy całym naszym profesjonalizmie i znajomości rzeczywistości, znajomości tego, jak się poruszać, co robić, stajemy bezsilni. Teraz, <clears throat> kiedy mamy tą sytuację koronawirusa, wielu z nas myśli o tym właśnie, co będzie. Jak sobie poradzimy bez pieniędzy. Kogoś tam, słyszeliśmy, właśnie zwolnili z pracy. I tu jeszcze ktoś musiał zamknąć swój, swoje przedsiębiorstwo, bo nie ma roboty. A jeszcze ktoś inny myśli sobie, ojej, jak ja teraz spłacę ten kredyt? Albo skąd wziąć na tą pierwszą komunię dziecka teraz, w tej całej sytuacji, która jest. Zobaczcie, czasem znajdujemy się w takich sytuacjach, jakby Bóg nas zaprowadził w ślepy zaułek. Wpuścił nas w czarną dziurę. I wygląda, że nie ma wyjścia. Ani na lewo, ani na prawo. Po prostu jesteśmy bezsilni i nie potrafimy nic zrobić. I co na to Jezus? A okazuje się, że to właśnie Jezus specjalnie nas w taką sytuację postawił. A Jezus mówi, wystarczy tego, co masz, nie bój się. Daj to mnie. Oddaj to mnie. I wtedy, kiedy my tak, no, trochę ze wstydem mówimy, Panie Jezu, ale wiesz, no, tak naprawdę to co ja mam, no, co ja mogę. Trochę czasu, trochę tutaj jakichś zaskórniaków. A Jezus mówi, nie szkodzi, oddaj to mnie. I błogosławi.
I potem okazuje się, że ku naszemu zdumieniu wystarcza. Wystarcza na wszystko, mało tego, jeszcze zostaje, tak jak tym apostołom. Jezus pobłogosławił pięć chlebów i dwie ryby, a oni pozbierali dwa razy tyle więcej koszy samych ułomków po tych chlebach. Bo Jezus, jak już błogosławi, no to po prostu się przelewa. Wystarcza i jeszcze zostaje. I tak dla nas, moi drodzy, dzisiaj to słowo jest ważne. Bo zobaczcie, Jezus nas zaprasza do tego zaufania, żebyśmy mieli do Niego takie zaufanie, żebyśmy widzieli, że nawet sytuacje, w których się znajdujemy, kryzysowe, jeżeli chodzi o pieniądze, jeżeli chodzi o utrzymanie, jeżeli chodzi nawet o jedzenie. Jeśli my idziemy Jego drogą, jeśli idziemy za Nim, to to są sytuacje, w których Jezus nas zaprasza do zaufania Jemu i do tego, żebyśmy powierzyli całą tą sprawę Jemu. A On to błogosławi i się okazuje, że dzieją się z tego rzeczy niesamowite. I tak, moi drodzy, dziś przychodzi do nas to słowo Jezus, który jest tym, który jest chlebem życia, chlebem, który nasyca, który napełnia. On jest tym, który mówi, jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie, a rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. On jest tym, który mówi, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko będzie wam dodane. Nie bójcie się, mówi, nie bój się, mała trzódko. Spodobało się Ojcu dać wam królestwo. Nie bój się, zaufaj mi. Również w tych sprawach, które masz, w tych problemach finansowych, w tych trudnościach ekonomicznych dzisiaj, które masz, zaufaj mi. I nie bój się. Ja pobłogosławię to, co mi oddajesz i rozwiążę ten problem. Taki jest Jezus, bo On jest wierny temu słowu, które powiedział. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko będzie wam dane.